Witam na konferencji prasowej po meczu GKS Katowice Górnik Łęczna, zakończonym zwycięstwem gospodarzy 2-0. Z trybun przy Bukowej spotkanie obserwowało 2175 widzów. Jest z nami trener Ireneusz Mamrot i poproszę go o komentarz do spotkania.
Dobry wieczór. No, pod moją wodzą dzisiaj to pierwsza porażka w lidze, także gratulacje dla gospodarzy. Powiem tak, nie chciałem, żeby to zabrzmiało jako tłumaczenie, bo na pewno nie pozwolę na to zespołowi, ale ja jako trener muszę to ocenić i na pewno dzisiaj te spotkania z Rakowem, z ŁKS-em, one były na bardzo dużej intensywności, bo gdzieś tam mamy monitoring i wydaje mi się, że trochę dzisiaj to było widać po naszej grze. Ale paradoksalnie w tym meczu weszliśmy lepiej niż gospodarze, bo stworzyliśmy sobie bardzo dobrą sytuację, później miał Dawid Tkacz i tak naprawdę do pewnego momentu to my tworzyliśmy sytuację, natomiast gospodarze byli bardzo skuteczni, bo dwa uderzenia chyba za szesnastki, nie wiem jak to drugie, muszę je zobaczyć. W każdym razie dwa uderzenia z dystansu zakończone dwiema bramkami. A później to trzeba przyznać, że to było już zasłużone zwycięstwo gospodarzy przy 2-0, gdzieś mądrze się bronili, okej, stworzyliśmy sobie jakieś sytuacje, ale gospodarze też takie stwarzali, więc tu już na pewno ten wynik później przy 2-0 im się łatwiej grało i niżej zeszli do obrony i nastawili się na kontrataki i one były groźne, więc żałuję tego początku meczu, ale tak jak powiedziałem, dzisiaj to nasza dyspozycja nie była taka jak w tych poprzednich spotkaniach. W rezultacie wyjeżdżamy stąd bez punktów. Dziękuję.
Dziękuję bardzo, trenerze. Czy są jakieś pytania?
Czy GKS was czymś zaskoczył? Ta może roszada Araka z Bergierem, ponieważ GKS ostatnio słabo był dysponowany, no a teraz jest zdecydowanie, była ta zmiana. Spodziewaliście się tej zmiany?
Nie, nie zaskoczył z jednego powodu. Wie pan, my jako trenerzy obserwujemy przeciwników, więc widać było, że tych zmian było w przerwie ostatniego spotkania. Także spodziewaliśmy się, że będą zmiany w zespole i na to się nastawiliśmy. Tak naprawdę w grze GKS-u dla nas najważniejsza jest ta struktura i gry i to ona się nie zmienia, tak? Ten ich system funkcjonował tak samo, oczywiście ta zmiana się mocno broniła, bo Bergier strzelił dwie bramki, tak? Ale mówię też nasze zachowanie przy tych bramkach, nic nie ujmując napastnikowi, no bo strzelił chłopak dwie bramki, więc trener będzie zadowolony, Górak, no bo zrobił zmianę, która dała mu 3 punkty. Natomiast my jakby na to byliśmy przygotowani, natomiast mówię, to główny powód, ten, który mówiłem, który podsumowałem w opisie meczu.
Tak, globalnie wiadomo, że jesteśmy w jakimś procesie i ten temat, który w tym roku mamy, jest taki, a nie inny, ale dzisiaj Zwyciężyliśmy pierwszy raz w roku 2023, to jest bardzo istotne z punktu widzenia również mentalnego, bo tak jak niejednokrotnie na konferencjach mówiłem, że te mecze, które wcześniej nie były, jeśli chodzi o 3 punkty, były naszymi meczami naprawdę dobrymi, nie wszystkie. Oczywiście do tych, które były słabe, również zawsze potrafiłem się przyznać. Także dla nas bardzo ważny moment i bardzo ważne zwycięstwo. Natomiast ono nic nie daje w takiej percepcji i w takiej narracji, jeśli chodzi o następny moment. Mamy mecze z GKS-em Tychy, mecz wiadomo, że z drużynami, które w tabeli mają tych punktów 34, 31, także walczymy i robimy wszystko, a jednocześnie później gramy przecież u siebie ze Skrą. Także bardzo moment jeszcze ważny dla nas i bardzo istotny i tak konkretnie dopiero możemy rozmawiać za jakiś czas. Dzisiaj na pewno bardzo jestem zadowolony z 3 punktów i to było dla nas dzisiaj priorytetowe i tak te zwycięstwo biorę, że było bardzo, bardzo istotne.
Dziękuję trenerze. Poproszę o pytanie.
Trenerze Maciej Grajczyk, Katowicki Sport. Można ocenić sam mecz? Jak to by trener skomentował?
Jakbym ocenił? Rzeczywiście trzeba sobie szczerze powiedzieć, że Górnik Łęczna to półfinalista Pucharu Polski tegorocznych rozgrywek i zespół, który w lidze za trenera Marcina Prasoła rzeczywiście nie punktował chyba tak, jakby sobie wszyscy oczekiwali, ale tam potencjał i ta siła tego zespołu jest. Wiadomo, że Irek Mamrot to już specjalista ekstraklasowy i te punkty zaczęły dochodzić. Nasz mecz dzisiaj był bardzo dobrze zdiagnozowany taktycznie. Robiliśmy swoje, cały czas pracujemy nad swoim modelem gry, nad swoimi zachowaniami. One dzisiaj działały bardzo dobrze. Drużyna była dzisiaj żywa, realizowała w taki sposób zadania jak w niejednym meczu w tym roku, ale rzeczywiście nie dość, że były 3 punkty, to nie było takiej apatii jak w meczu ostatnim z Odrą, który mi się bardzo nie podobał i byłem ogromnie rozczarowany postawą zespołu. Dzisiaj grając w zasadzie to samo, bo tak chcemy działać, chcemy być zdefiniowani taktycznie, chcemy być zdefiniowani pod względem tego, jak mamy grać. Drużyna dzisiaj te zadania wykonywała bardzo dobrze i cieszę się, że zdobyła 2 bramki. To po prostu przypieczętowało zasłużone zwycięstwo.
Dwa gole de facto po strzale z dystansu. Przypadek, czy się jakoś uczulaliście, że warto będzie dzisiaj próbować, nie wiem, mocniej niż wcześniej?
To znaczy nie może w strukturze gry nastąpić coś takiego, że nie strzela się ani z dystansu, ani z bliska, jak w meczu z Odrą. I to jest ta subtelna różnica. W meczu z Odrą nie strzelaliśmy ani z bliska, ani z daleka, ani ze średniej dystansu, ani z trybu, ani z blaszoka, ani za zegara. No, po prostu jak się nie strzela, to się nie ma szans. A dzisiaj rzeczywiście drużyna wykonywała zadania, były uderzenia, były pójścia w drugie tempo, były wejścia w pole karne, a to, że te bramki były, zalążek miały zza pola karnego, no to taka jest piłka.
Tak, ja nie mam poczucia, żeby GieKSa dzisiaj zagrała jakiś super mecz w odniesieniu do tego, co było wcześniej wiosną, tylko no po prostu może właśnie ten łut szczęścia, że Gostomski wypluł, ułożyło się, a jesteście na tyle mocni, żeby potem jakoś konsekwencją po prostu ten mecz doprowadzić do końca. No.
Dzisiaj w moim poczuciu tej tabeli, jeśli chodzi o te miejsca 1, 1 i paręnaście, rzeczywiście największą jakość piłkarską ma drużyna Wisły Kraków w drugiej rundzie. Bardzo mocnym zespołem jest niewątpliwie drużyna Termaliki, silnym zespołem jest niewątpliwie drużyna ŁKS-u. Pozostałe drużyny są bardzo równe i łut szczęścia bardzo mocno i niekiedy definiuje rzeczywiście wynik spotkania. Gdybyśmy tego łuczu szczęścia mieli więcej, bylibyśmy bardzo wysoko w tabeli. Nie jesteśmy, jesteśmy tam, gdzie jesteśmy, ale nie możemy mówić, że cała liga jest oparta tylko na szczęściu. Po prostu tak to niekiedy bywa, że jest bliżej, a jest dalej. No GieKSa nie wykorzystała dwóch rzutów karnych i to też by były 4 punkty, ale skoro ich nie ma, to ich nie ma i po prostu to jest wina drużyny, zespołu, sztabu szkoleniowego, ale to jest rywalizacja sportowa i ja uważam, że ten, kto bardziej przytomny, po prostu tak to odbiera, a jeżeli są inne uwarunkowania, no to bywa inaczej.
Bergier, co zadecydowało, że dzisiaj wyszedł w jedenastce, no bo to się bardzo opłaciło i spłaciło ta roszada. On debiutował tak.
Tak jest, no Sebastian za Patryka Szwedzika przychodził do naszego zespołu trochę później niż cała drużyna się przygotowywała. Bardzo liczyłem na Marko Roginicza. Kuba Arak ma u mnie taki poziom raczej stały i on mnie ani nie rozczarowywuje, ani w jakiś sposób nie doprowadza do jakichś rzeczy, bo to jest bardzo solidny piłkarz. A na Sebastiana czekaliśmy. Czekaliśmy na przebłysk tego czegoś więcej. Sebastian w ostatnim czasie grał w meczu rezerw, gdzie nasze rezerwy wygrały wysoko, a Sebastian strzelił bardzo dużo bramek i to też mi się bardzo spodobało, skąd też ta decyzja i treningowo, i właśnie meczu rezerw.
Tak patrząc na te dni, no, mało ich było po meczu z Odrą, to tak można jakoś skategoryzować, że to był, nie wiem, najcięższy czas dla trenera w tej drugiej kadencji, żeby ten zespół jakoś dźwignąć z takiego marazmu, jaki był we wtorek.
W tym, co się wokół mnie wydarzyło w ostatnim czasie, to jest najtrudniejszy okres w moim życiu, nie tylko w GieKSie. Ja po prostu czuję się w jakiś sposób niesprawiedliwie potraktowany, ale to jest tylko moje odczucie i niech zostanie moje, nikt sobie tego nie bierze absolutnie do siebie.
A tak w pracy z zespołem to ciężko było dźwignąć.
W pracy z zespołem to jest dla mnie najlepszy okres, bo to są najlepsze okresy, kiedy drużyna ma pewien rodzaj problem i to jest dla mnie fakt, żeby to umieć rozdzielić. Skoro 9 meczy pod rząd drużyna trenera nie wygrywa, to jak najbardziej oczekiwania w stosunku do niego mogą zostać uznane jako przegrane i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. I to jest fakt. Ja sobie zdawałem sprawę. Drużyna nie wygrywa meczy, to jest taki, a inny problem. Ja sobie mogę mówić o dobrze grającej drużynie, o dobrze realizowanych założeniach i tak dalej, i tak dalej, ale wiadomo, że te poczucie tego wyniku w kibicu jest przede wszystkim i kibic przede wszystkim oczekuje zwycięstw, a nie czeka to, że będę mówił, że dobrze grał i tak dalej, i tak dalej. Natomiast jeśli idzie w to wszystko głębiej, to naprawdę drużyna jest dobrze przygotowana, dobrze gra.
Ma momenty słabsze, grała bardzo słabo z Odrą, przegraliśmy jeszcze jakiś mecz, który nie powinniśmy przegrać, chociaż akurat ta drużyna dzisiaj u siebie wygrała z drużyną, która dzisiaj jest bezapelacyjnie mianowana jako faworyt do awansu do Ekstraklasy, a wcale tak nie musi być. I tu trzeba sobie zdawać sprawę, że to jest bardzo równa liga, bardzo silne rozgrywki i bardzo trudna rywalizacja. I musimy przede wszystkim myśleć o tym, jak wyglądał mecz, w jaki sposób ma wyglądać następny i tak dalej, i tak dalej. Ja nigdy tutaj nie chciałem być w GKS-ie Katowice, mimo że jestem już szósty sezon, za to, żeby ktoś myślał, że ja tutaj jestem i tylko dlatego, że mi jest tu dobrze. Nie, to słuchajcie, ja chcę wykonywać swoją robotę jak najlepiej. Jeżeli komuś się wydaje, że ja tu tylko jestem dlatego, że jestem, albo że komuś się wydaje tylko dlatego, że jestem, bo byłem, to tak nie jest. To tak nie jest. To ja mam swoje życie, ja mam swoją rodzinę, ja mam swoje aspiracje i też swoją wrażliwość. Ale zdaję sobie sprawę, że jak drużyna 9 meczy nie wygrywa, to od czasu do czasu tego przez CH mogę dostać. I zawsze tak do tego podchodziłem. Natomiast dzisiaj się bardzo cieszę, żeśmy wygrali i po prostu będę patrzył na następne mecze, bo to, że myśmy dzisiaj nie wygrali, nic nie zamyka. Bo jeżeli 9 żeśmy nie wygrali, to dopiero wygraliśmy pierwszy. A ja bym chciał, żebyśmy grali następny i następny i byliśmy taką drużyną, która po prostu wygrywa na miarę swoich możliwości. Natomiast liga jest równa i aspekt szczęścia naprawdę dużo przenosi w lewo albo w prawo w tej lidze.
Tak dzisiaj nie z Blaszoka, ale były pojedyncze tam krzyki z głównej, to tak widziałem, że trener jakby mógł, to by w oczy tym ludziom spojrzał, bo się no nie uciekł.
Bo ja lubię patrzeć w oczy i to wcale nie chodzi o to, że jestem w jakiś sposób złośliwy i nieszczery.
10 punktów jest dzisiaj nad Skrą, no to jednak jakiś oddech daje, wiadomo, Skra ma jeszcze jutro mecz z Arką, ale ta czerwona lampka to chyba tak troszkę bladziej świeci niż
Nie, to nie o to chodzi. My mamy w tym celu, w którym rozmawialiśmy z wami tutaj też na konferencjach, jeśli chodzi o właścicieli klubu, a to była rzecz nadrzędna, zapewnić sobie po prostu te miejsce, które da nam pierwszą ligę na przyszły sezon szybciej jak w tamtym sezonie. I zróbmy to, bo jeżeli te następne kolejki dadzą nam kolejne 3 punkty, to po prostu będziemy tego bardzo bliscy i będziemy grali jak najlepiej możemy potrafić. Natomiast musimy sobie zdawać sprawę z bardzo jednej rzeczy, z siły zespołu, z pewnego rodzaju możliwości zespołu, z fazy szczęścia i z tego, w jakim elementach ten zespół może nie domagać. Jak najnormalniej to nie jest zespół dzisiaj idealny na pierwszą ligę, który po prostu będzie tą ligę roznosił. Po prostu w niej walczy jak najlepiej może. Przeprosiłem za mecz z Odrą, bo czułem się bardzo, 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 bardzo nie fair w stosunku do wszystkiego, co mnie otacza, jeśli chodzi o nasz występ z Opolem, ale dzisiaj jestem usatysfakcjonowany, bo drużyna dobrze odpowiedziała i grała dobrze.
Tak jeszcze zapytam, co z Kołodziejskim.
Kołodziejski uraz trenował wprawdzie, ale tam jest jakiś uraz na strukturze mięśnia w okolicach gdzieś stawu biodrowego i dzisiaj dlatego nie mógł wystąpić. Aczkolwiek Grzesiek Janiszewski był przygotowywany do tego meczu, bo też planowaliśmy, że ma grać.
Sebastian, no nie da się ukryć, że bardzo dobry występ w Twoim wykonaniu. Pierwszy raz w wyjściowym składzie dla GKS-u Katowice. No i dwa gole. Jak podsumujesz ten mecz i w swoim wykonaniu, i w wykonaniu zespołu?
No na pewno chciałbym zaznaczyć na początku pracę całego zespołu, że no bez nich tak naprawdę tych dwóch bramek bym nie strzelił, nie udało mi się strzelić. Najważniejsze jest zwycięstwo, bo po wielu meczach bez wygranej w końcu przełamaliśmy się. Ważne, że u siebie przy Bukowej. No a co powiedzieć, no ja dążyłem do strzelenia kolejnych bramek. Szkoda, że się nie udało, ale też na pewno doceniam to, co jest. Te dwie zdobycze na pewno zapadną w mojej pamięci, ponieważ pierwsze bramki w Gieksie.
Tak jest, pierwsze bramki i po tym meczu z Odrą na pewno cała drużyna chciała się odkuć, chciała się zaprezentować znacznie lepiej i można odnieść wrażenie, że dzisiaj po prostu zrealizowaliśmy plan na boisku.
Tak jest, no, w meczu z Odrą bardzo źle weszliśmy w to spotkanie, nie stworzyliśmy sobie naprawdę żadnej klarownej sytuacji, a w tym meczu dużo było tych okazji do zdobycia bramki, dużo przechwytów, po których jeszcze lepiej mogliśmy rozwiązać te nasze sytuacje, ale dobrze, że 2-0 i 3 punkty są u nas.
Tak, wspomniałeś, 3 punkty są u nas. Możemy się chwilę pocieszyć, ale to też nie możemy też za długo o tym myśleć, bo już za tydzień mecz z GKS-em Tychy, kolejne bardzo ważne spotkanie też dla układu tabeli, więc pozostajemy skoncentrowani na kolejnych zadaniach.
Tak jest, jak to mecze derbowe, pewnie będzie dużo walki, ale my musimy też wykazać się chłodną głową i po prostu pojechać tam po swoje i zdobyć kolejne 3 punkty.